Cześć! Dziś mam ze sobą taki mały komputer Minisforum. Jest to komputer stacjonarny z mobilnym procesorem Intela. Jaką wydajność będzie mieć ten sprzęt? Jaki będzie jego pobór prądu? Jakie ma możliwości rozbudowy? Do czego ja zamierzam wykorzystać ten komputer? Na te wszystkie pytania odpowiem w tym filmie. Na początek jednak szybkie przypomnienie, żebyś dał łapkę w górę i zasubskrybował kanał. Wasza łapka w górę oraz subskrypcja bardzo, bardzo mi pomagają w rozwoju kanału. Małe komputery stacjonarne z procesorami od laptopów zaczynają cieszyć się dość dużą popularnością. Jeśli potrzebujecie peceta do niezbyt wymagającej pracy albo chcecie mieć jakieś media center, na którym no, można zrobić coś więcej niż tylko obejrzeć YouTube'a czy korzystać z jakichś usług streamingowych, no to takie rozwiązanie może być naprawdę bardzo interesujące. Komputer, który tutaj mam, to Minisforum P C M jeden Pro sto dwadzieścia pięć H. Jak widzicie, komputer jest niewielki, jednak ma dość duże możliwości. Zacznijmy od zawartości pudełka i cech zewnętrznych tego komputera. Jak widzicie, z zewnątrz pudełeczko wygląda tak i jest jeszcze fabrycznie zamknięte, więc je sobie teraz otworzymy. No i wewnątrz od razu mamy sam komputerek. No i zapakowany jest w coś takiego, no powiedziałbym, wykonanego z papieru. I to jest chyba nowy trend, dlatego że ostatnio w przypadku powerbanka z Lidla nawet też widziałem, że nie był w plastik zapakowany wewnątrz, tylko właśnie w takie kartonowe coś, co ma chronić przed jakimiś zarysowaniami. No i chyba to jest nowy trend i mi się on w miarę podoba, no bo dlaczego by nie stosować materiału odnawialnego, jeżeli można. Wewnątrz mamy sam komputerek, jak widzicie, bardzo mały. Na przedniej ściance mamy włącznik, tu jest jakaś dioda L E D, pod samym włącznikiem też jest dioda L E D. Dwa gniazda U S B typu A, Super Speed, czyli U S B trzy zero. Tutaj jest gniazdo U S B C, gniazdo mikrofonu słuchawkowe, chyba najprawdopodobniej, bo tak jest oznaczone, jednocześnie jest symbol i mikrofonu, i słuchawek. No i jakieś kolejne dwie diody L E D. Z boku Kingston Lock, żeby można było to gdzieś przyczepić, jakby była taka potrzeba. Na drugim boku nic nie ma, tylko otwory wentylacyjne. Z tyłu duży otwór wentylacyjny, plus do tego jeszcze mamy gniazdo zasilania, port dwa i pół gigabita LAN, DisplayPort, U S B kolejne typu C, no i H D M I. Oprócz tego jeszcze U S B typu A i to chyba najpewniej dwa zero jeszcze, pewnie do podłączenia klawiatury i myszy. Tutaj mamy jeszcze pod taką zaślepką coś, co jest podpisane jako OCulink. I to jest port, do którego można podpiąć kartę graficzną zewnętrzną albo cokolwiek innego, co jest na P C I Express razy cztery, bo to niestety tylko razy cztery ma P C I Express, więc jeżeli byście mieli zewnętrzną kartę graficzną, to będzie działać razy cztery tylko w trybie. I oczywiście trzeba mieć specjalną obudowę też do tego.
No i specjalny kabel, aczkolwiek tu mi się wydaje, że coś jeszcze trzeba zamontować w tej obudowie, dlatego że tutaj jest to raczej puste w środku. Stąd pewnie też ta zaślepka i nie wiem, czy nie trzeba jakiegoś modułu tu po prostu dołożyć. Co jeszcze jest w opakowaniu? No tu jest jakaś przegródka, jedna, druga. Pod spodem mamy jakieś papiery, to raczej znowu jakieś rzeczy prawne, a nie instrukcje są, które są wymagane po prostu. Jest informacja, że Usage Guide jest na stronie internetowej, jest Q R code, można sobie zeskanować. Pod spodem mamy jeszcze jakieś akcesoria. No i tak, tu jest jakieś akcesorium do zamontowania tego najprawdopodobniej, no bo tak, jak popatrzymy od spodu, bo jeszcze od spodu wam go nie pokazałem, no to od spodu mamy naklejkę Windowsa, dlatego że to ma licencję Windowsa. Mamy tutaj informację, ile to prądu pobiera przy jakim napięciu, jaki to jest dokładnie model oczywiście tego urządzenia, gdzie jest przód, no i tutaj faktycznie jest coś do zamocowania tego, być może do mocowania V E S A do zwykłego monitora, tak przypuszczam, no bo to raczej tak jest jakoś mocowane tutaj. No i pewnie można to zamocować z tyłu jakiegoś monitora czy telewizora, jeżeli by zaszła taka potrzeba. Tu mamy jeszcze coś takiego. Dobra, wszystko jasne. Wyjaśniło się, o co chodzi z tym OCulinkiem. Ten OCulink się podłącza do gniazda M dwa tak naprawdę, no bo tu macie taką przejściówkę z M dwa właśnie na tego OCulinka. Jeżeli nie potrzebujecie drugiego dysku S S D, to najprawdopodobniej właśnie tak można podłączyć zewnętrzną kartę graficzną. No i po prostu oni stwierdzili widocznie, że tego nie zamontują fabrycznie. Jak później sobie obejrzymy to urządzenie wewnątrz, to zapewne zobaczymy, jak to dokładnie wszystko wygląda. W pudełku mamy jeszcze oczywiście zasilacz. Powiem Wam, że zasilacz jest stosunkowo mały. Parametry zasilacza to, jak widzicie, dziewiętnaście woltów, sześć przecinek trzydzieści dwa ampera, sto dwadzieścia watów aż. Także duża moc. Oprócz tego w pudełku jeszcze mamy zwykły, normalny kabel H D M I. Mamy też kabel zasilający do zasilacza, no kabel typu koniczynka tak zwana, tak? Czyli to nie jest zwykły, normalny kabel komputerowy, tylko ta koniczynka, którą czasem się stosuje w zasilaczach laptopowych. Tutaj warto jeszcze dodać, że za pomocą obu portów U S B C komputer można podpiąć do stacji dokującej. Z obu portów będziecie mieć wyjście wideo, ale jedynie jedno gniazdo U S B C to na tylnej ściance urządzenia może służyć jako wejście zasilania. Nie sprawdziłem też, co będzie, jeśli komputer podepniecie jednocześnie do dwóch stacji dokujących. No i tutaj muszę jeszcze nieco więcej powiedzieć o zasilaniu komputera, bo no jest trochę dziwnie. Tak jak wspomniałem wcześniej, komputer można zasilić z portu U S B C, no, który znajduje się z tyłu i nie jest to coś zaskakującego, zaskakującego, że tylko jeden port może służyć do zasilania. Oczywiście musicie mieć zasilacz U S B C o odpowiednio dużej mocy. No i problem jest w tym, że całość podczas testów zachowywała się trochę nietypowo, jeśli chodzi o działanie Power Delivery. Kiedy całość zasiliłem przez stację dokującą z podpiętym do niej zasilaczem sześćdziesiąt pięć watów Baseus, no to sprzęt nie zadziałał, po prostu moc zasilacza była za mała. Komputer nie chciał się włączyć. Jak do stacji dokującej podpiąłem zasilacz sto watów Essager, no to wszystko zadziałało. Jednak jak bezpośrednio do komputera podpinałem zasilacz U S B C sześćdziesiąt pięć watów Baseusa, no to komputer też zadziałał i się włączył. Co ciekawsze, jak bezpośrednio do komputera podpinałem stuwatowy zasilacz U S B C Essager, no to komputer już nie chciał się włączyć.
Także coś nie do końca zrozumiałego. Oczywiście testowałem to też na różnych kablach U S B C i bez względu na to, jakiego kabla użyłem, to zawsze było tak samo. Po prostu z jakiegoś powodu komputer nie potrafił się dogadać bezpośrednio ze stuwatowym zasilaczem Sager, ale tutaj wina może być też równie dobrze po stronie zasilacza. Jak już jesteśmy przy stacjach dokujących, no to miałem też problemy z dwoma monitorami, w sensie w setupie, gdzie miałem podłączone dwa monitory do stacji dokującej. I normalnie tego rozwiązania używam ze swoim laptopem. Z jakiegoś powodu dość stary monitor H P o rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście, czyli o proporcjach szesnaście na dziesięć, który mam podpięty do stacji dokującej za pośrednictwem przejściówki D V I H D M I, nie chciał działać. Po prostu obraz wtedy w ogóle się nie wyświetlał. Natomiast ten sam monitor działał, kiedy był podpięty bezpośrednio kablem do komputera. I było to o tyle dziwne, że taki problem nie występował z moim laptopem oraz z laptopem żony. Oczywiście jak podpinałem do stacji dokującej te laptopy. I jak podłączyłem ten sam monitor do stacji dokującej, ale już kablem H D M I H D M I, no to problem natychmiast zniknął. Także nie wiem, z czego to wynikało. Warto jeszcze wspomnieć, że komputer przyszedł do mnie z zainstalowanym systemem operacyjnym Windows jedenaście Pro. Jak widzieliście wcześniej, no to na spodzie komputera jest też charakterystyczny hologram Windowsa. Jednak dziwne trochę jest to, że na stronie produktu na Amazonie nie ma ani słowa o tym, że komputer przychodzi z systemem operacyjnym. Także tutaj nie możecie mieć pewności, że otrzymacie komputer z systemem operacyjnym, tak szczerze mówiąc, bo po prostu nigdzie nie ma o tym informacji. Teraz wreszcie chciałbym Wam nieco powiedzieć o specyfikacji tego komputera. Komputer Minisforum P C M jeden Pro sto dwadzieścia pięć H został wyposażony w procesor Intela Core Ultra pięć sto dwadzieścia pięć H. No, co zresztą sugeruje sama nazwa komputera. Ten model, który ja mam, został wyposażony w trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM oraz jednoterabajtowy dysk twardy. Zarówno RAM, jak i dysk można tutaj wymienić, więc, y, możecie sobie dopasować to do swoich potrzeb. Port LAN to port dwa i pół gigabitowy, wewnątrz mamy kartę Wi-Fi siedem B E dwieście Intela, więc tutaj bez szału. Jak widzieliście wcześniej, do komputera można albo zamontować dodatkowy dysk twardy N V M E, albo podłączyć coś na P C I Express za pomocą złącza OCulink. Chciałbym jednak jeszcze chwilę poświęcić procesorowi, w jaki wyposażony jest komputer, no bo on tutaj mi się wydaje najciekawszy. Od jakiegoś czasu procesory Intela no, nie miały najlepszej opinii, natomiast seria Core Ultra jest bardzo ciekawa, bo wreszcie Intel wyposażył procesor w jakąś sensowną, zintegrowaną kartę graficzną. Wszystko oczywiście dzięki temu, że Intel wcześniej wypuścił, no nie wiem czy przyzwoite, ale w miarę dobre G P U z serii Arc. No i w procesorach Core Ultra umieścił po prostu to G P U z serii Arc. Dodatkowo procesor jest wyposażony w akcelerator wspomagający A I, czyli temat ostatnio dość modny. Jednak póki co jego zastosowania są dość mocno ograniczone. Po prostu stosunkowo mało aplikacji potrafi wykorzystać, wykorzystać ten akcelerator A I. A sam układ, no niestety nie nadaje się do trenowania modeli A I, jedynie może wspomagać jakieś lokalne przetwarzanie na waszym komputerze. Sam procesor Core Ultra został zbudowany w formie chipletów, czyli po prostu osobnych chipów, które są no, łączone w jednym jakimś większym układzie.
Em, tutaj konkretnie procesorze komputera. No i tym samym Intel może wykorzystywać, e, różne procesy technologiczne w jednym procesorze i też dzięki temu może w jakiś sposób obniżyć koszty produkcji. Przejdźmy jednak wreszcie do testów tego komputera. Wybaczcie mi, ale nie będę przedstawiać tutaj zbyt dużo jakichś testów wydajności, no bo po prostu sam komputer oraz procesor to nie są jakieś nowości rynkowe. E, no i wyniki wszelkiego rodzaju benchmarków dla procesora Core Ultra pięć sto dwadzieścia pięć H no po prostu są dostępne od dawien dawna w internecie. Skupię się tutaj bardziej na poborze prądu, temperaturach procesora oraz wydajności karty graficznej wbudowanej w procesor. Przy pierwszym uruchomieniu komputer no standardowo dla sprzętu z fabrycznie zainstalowanym Windowsem finalizuje tą instalację Windowsa, prosi Was o wybranie tam pewnych opcji języka i tak dalej. Potem oczywiście po tym proces-, po zakończeniu tego procesu instalacji wykonałem wszelkiego rodzaju aktualizację Windowsa, no i mogłem wreszcie przystąpić do testów. Na pierwszy ogień poszedł Cinebench dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wynik, jaki otrzymałem, to siedemset czterdzieści dwa. I jak popatrzymy sobie w internecie na wyniki Cinebencha dla procesora Core Ultra pięć sto dwadzieścia pięć H, no to wynik, jaki otrzymałem z tym komputerem Minisforum, jest generalnie powyżej przeciętnej. Wynika to zapewne z tego, że mamy tutaj nieco lepsze chłodzenie niż w typowym laptopie, no i nie jesteśmy tak bardzo ograniczeni, jeśli chodzi o moc. I właśnie pierwsze testy przeprowadziłem w odniesieniu do mocy pobieranej przez ten komputer. Całość zasilałem z fabrycznego zasilacza podpiętego do watomierza. Najpierw sprawdziłem, ile wynosi pobór mocy przy włączonym komputerze i przy działającym pulpicie Windowsa. No i tutaj pobór prądu nie był duży, wynosił w okolicach piętnastu watów, więc całkiem przyzwoicie. Później uruchomiłem Prime dziewięćdziesiąt pięć, żeby obciążyć jak najmocniej procesor. Na początku ze względu na boosta, e, moc pobierana przez komputer no, była większa i wynosiła około dziewięćdziesiąt trzy waty. Później moc spadła i wynosiła około sześćdziesiąt sześć watów. Hałas mierzony prostym miernikiem z Lidla wynosił około czterdzieści sześć decybeli, przy czym tutaj u mnie w garażu nie jest wcale tak cicho i tutaj szum tła to jest około też czterdzieści decybeli. Oczywiście za każdym razem, kiedy mierzyłem hałas, pomiaru dokonywałem w tym samym miejscu, w takiej samej odległości od komputera, bo później też wykonywałem kolejne pomiary. Na tym etapie testów postanowiłem sprawdzić, czy w biosie komputera jest możliwość zmiany maksymalnej mocy lub czasu trwania boosta, no i tutaj na szczęście się nie zawiodłem. Ustawień BIOS nie ma jakoś dużo, ale można ustawić jeden z dwóch profili mocy. Domyślnym profilem jest profil Balance. W tym profilu procesor ma boosta do sześćdziesięciu pięciu watów, a później jego moc spada do czterdziestu pięciu watów. Drugi profil to profil Performance i w nim moc jest na stałe ustawiona na sześćdziesiąt pięć watów. Można też ręcznie zdefiniować maksymalną moc i ja poszedłem właśnie tą drogą, zwiększając moc z sześćdziesięciu pięciu watów do siedemdziesięciu pięciu watów. No i tutaj generalnie jeśli chodzi o ustawienie jest bardzo prosto, to bo tu jest coś takiego jak Power Limit jeden i to jest stały ten Power Limit, a Power Limit dwa to jest ten limit boosta. Ja obie te wartości po prostu ustawiłem na tym samym poziomie i powiem szczerze, że tutaj niestety zawiodłem się.
Dlaczego? No, pojawił się wyraźny throttling termiczny i to podczas Cinebencha, który jest dużo mniej wymagający niż taki Prime dziewięćdziesiąt pięć. Sam pobór mocy, mierzony oczywiście na watomierzu, wynosił powyżej osiemdziesięciu watów i ten pobór mocy nie spadał pomimo dość wysokiej temperatury procesora. Komputer był też wyraźnie głośniejszy. W tym samym miejscu niby miałem tylko dwa decybele więcej, przynajmniej tyle pokazywał miernik, ale moje subiektywne odczucie było takie, że komputer stał się trochę, można powiedzieć, nieznośnie głośny. Postanowiłem więc wrócić do domyślnych ustawień i na nich kontynuować dalsze testy. Sprawdziłem też pobór mocy przy zwykłym odtwarzaniu YouTube'a, no i tutaj było bardzo dobrze. Pobór prądu wynosił poniżej dwudziestu watów. Tutaj przy okazji możecie posłuchać, jak wygląda kwestia dźwięku odtwarzanego przez głośniki wbudowane w ten komputer. Nie są one jakieś najlepsze, ale są i działają. Zakładam, że i tak większość użytkowników będzie po prostu używać tego komputera z jakimś, nie wiem, telewizorem albo jakimiś zewnętrznymi głośnikami. Także raczej to nie jest duży problem, a lepiej mieć jakieś głośniki niż nie mieć ich w ogóle. No i teraz e, chciałbym wam pokazać, jak działa mikrofon w tym urządzeniu. W tym celu włączyłem sobie O B S a. No i tak w miarę chyba dobrałem dobrze głośność, nie ustawiałem tutaj żadnych filtrów, żadnych kompresorów, tego typu rzeczy na szybko, tylko to zrobiłem. E, no, słychać to tak jak słychać, tak teraz macie dźwięk z mojego mikrofonu w aparacie, znaczy w aparacie, w sensie tego, którego używam do nagrywania.
Natomiast teraz macie dźwięk z komputera, no ja tutaj jestem do niego w takiej odległości, że mogę na nim położyć w tej chwili rękę. To oczywiście jak czymś puknę, to też pewnie to usłyszycie. Natomiast jakość dźwięku jest jaka jest.
Chciałem sprawdzić, czy bez problemu wyciągnę te dwa i pół gigabita, no i tutaj wszystko było, można powiedzieć, książkowo. Zarówno Open Speed Test, jak i mikrotikowy Bandwidth Test zamknęły po prostu dwa i pół gigabitowy port LAN. Co do wydajności Wi-Fi, no to temat niestety muszę przemilczeć ze względu na to, że nie posiadam żadnego access pointa z Wi-Fi siedem, z którym mógłbym rzetelnie przetestować wydajność Wi-Fi siedem. Jeśli chodzi o Wi-Fi sześć, no to wydajność była standardowa, czyli ponad sześćset megabitów na sekundę i ograniczeniem tutaj był access point MikroTika z Wi-Fi sześć działającym w kanale o szerokości osiemdziesięciu megaherców. Jeśli chodzi o szybkość dysku twardego, no to przetestowałem go Crystal Disk Markiem. Teraz widzicie, jak wyglądają wyniki. Dysk S S D, jak jest tutaj zamontowany, to jest Kingston. I wybaczcie, ale pełnego modelu Wam tutaj nie będę w tej chwili czytać. Widzicie go na ekranie, no po prostu ten zlepek literek i cyfr jest no, tragiczny, bym powiedział. E, wydajność dysku, jak widzicie, wygląda całkiem przyzwoicie, jednak z tego, co znalazłem w internecie, to dysk pozbawiony jest cache w postaci pamięci RAM i wykorzystuje host memory buffer, czyli pamięć RAM komputera, która robi za cache dysku S S D. Wspomniałem wcześniej, że procesor Core Ultra sto dwadzieścia pięć H ma w miarę przyzwoitą kartę graficzną. Postanowiłem sprawdzić, czy w rzeczywistości tak jest.
No i w tym celu spróbowałem na komputerze uruchomić jedną, jedyną grę, w którą czasem zdarza mi się grywać, czyli Diablo dwa Resurrected. W teorii ta gra nie powinna w ogóle działać na zintegrowanej karcie graficznej, jednak tutaj mamy całkiem przyzwoitą zintegrowaną kartę graficzną. Jeśli popatrzymy na minimalne wymagania Diablo dwa Resurrected, no to minimum to karta graficzna G T X sześćset sześćdziesiąt, czyli dość duży staroć. I teraz jeśli weźmiemy sobie wyniki benchmarków G P U Arc wbudowanego w procesor Core Ultra pięćset dwadzieścia pięć H, no to okaże się, że w porównaniu do G T X sześćset sześćdziesiąt nie jest wcale tak źle, a raczej jest nawet bardzo dobrze, bo wydajność G P U wbudowanego w procesor jest wyraźnie lepsza niż tego G T X sześćset sześćdziesiąt. No i w praktyce okazało się, że Diablo dwa Resurrected działa. I to działa całkiem płynnie i to w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p, ale pod warunkiem, że ustawicie najniższe detale. Przy takich ustawieniach prawie zawsze miałem sześćdziesiąt F P S, czyli częstotliwość odświeżania swojego monitora. Kiedy wszystko było ustawione na high, no to niestety w tysiąc czterysta czterdzieści p ledwo przekraczałem dwadzieścia klatek na sekundę, czyli raczej słabo. Chociaż tutaj można powiedzieć, że realnie sukcesem jest to, że gra w ogóle się uruchamia i działa, więc no nie było tak źle, jakbym się spodziewał. Zrobiłem też test, y, benchmarkiem Heaven. Zdaję sobie sprawę, że Heaven to bardzo stary benchmark, ale uznałem, że tak stary benchmark będzie odpowiedni dla tak słabego sprzętu. Chciałem tutaj porównać wydajność, e, tego Arca wbudowanego w procesor z R T X-em dwadzieścia sześćdziesiąt, który mam w swoim laptopie. No i powiem Wam, że różnica jest tylko dwukrotna, oczywiście tylko dwukrotna na korzyść tego R T X-a dwadzieścia sześćdziesiąt. Co co dla mnie jest jednak najważniejsze w tym komputerze Minisforum, to nie są gry. Ja ten komputer zamierzam wykorzystać do montażu filmów, no tych filmów, które oglądacie, tak? No i tutaj testy pokazały, że nawet bez dodatkowej zewnętrznej karty graficznej ten Minisforum M jeden jest bardzo wydajny podczas renderowania filmów. Okazuje się, że jest dużo bardziej wydajny od mojego pięcioletniego laptopa z Ryzenem trzy tysiące siedemset X i R T X-em dwadzieścia sześćdziesiąt. Do testów renderowania wykorzystałem poprzedni film o routerze mobilnym Z T E. Mój laptop renderował ten film przez prawie piętnaście minut, podczas gdy Minisforum M jeden zajęło to jedynie niecałe dziewięć minut. Różnica jest no dość duża. Po dołożeniu zewnętrznej karty graficznej powinno być tylko lepiej. A planuję tutaj dołożyć dość mocną kartę graficzną, bo R T X trzydzieści siedemdziesiąt Ti, który mi został po dawnych czasach, kiedy kopałem kryptowaluty. Do tego komputer ma dwa i pół gigabitowy port LAN, który będzie też tutaj dużą zaletą przy kopiowaniu plików z i na serwer N A S, ale tutaj będę musiał ogarnąć sobie jakiś nowy N A S, no bo ten, który mam, swoje lata już ma i ma niestety tylko gigabitowy port LAN. Zobaczmy jeszcze, jak ten komputerek wygląda wewnątrz, jakie ma możliwości rozbudowy. Żeby go rozkręcić, wystarczy odkręcić cztery śruby tutaj od spodu. Same śruby są dość ciekawe, bo są takie długie. No i ta podstawa nie chce tak od razu odejść. I całość zaczyna się wyjmować. Pewna termopady są dobra, widzę już. Tutaj widać termopady.
A, dysk, dobra. Ok, tu jak widzicie jest dysk twardy i te termopady były przyklejone. I tu jeszcze są dwa kabelki, których trzeba uważać, żeby nie urwać. Ja te kabelki delikatnie odpiąłem pensetą, ale tutaj zwłaszcza na ten mniejszy musicie uważać, bo to naprawdę jest bardzo mała wtyczka. No i same kabelki byłoby tutaj dość łatwo urwać. I teraz tu już widzimy, że od spodu mamy właśnie jeden wentylator. Mamy też te termopady do chłodzenia dysków twardych. I mamy drugi kabel, który nie do końca wiem, do czego służy, bo ten idzie do wentylatora, a ten drugi nie wiem do czego. Może tu jest jakiś czujnik temperatury jeszcze dodatkowo. Spróbuję to rozkręcić i zobaczyć zaraz. Okej, dość ciekawy mechanizm tu jest, bo tu są sprężyny z boku. I te sprężyny, zobaczcie, odginają się. Tu też jest sprężyna, także z obu stron są sprężyny i całość po prostu dolega do dysku. I teraz szczerze mówiąc nie wiem, czy chcę to rozkręcać, dlatego że to może wystrzelić, bo to jest wszystko napięte. Dobra, już chyba wiem, do czego jest ten kabel. Głośnik. To ma głośnik gdzieś, więc nie będę tego demontować. To wygląda na to, że to są głośniki pod spodem ukryte. Tak to wygląda przynajmniej jak się popatrzy tutaj, więc przypuszczam, że to są głośniki po prostu. Zostały schowane pod tym radiatorem do dysków twardych. Może to nie będzie wyglądać estetycznie na filmie, ale sobie to położyłem na czymś, żeby nie porysować tej obudowy. Jeżeli nie znajdę wewnątrz głośników, no to na pewno oznaczać to będzie, że te głośniki to tam były. Dobra, spróbuję dalej to wszystko rozkręcić, zobaczyć, co jest pod spodem. Czy w ogóle, czy tu muszę cokolwiek rozkręcać, to jest pytanie, bo może się da to wyjąć. Na pewno możemy tutaj wyjąć dysk twardy, to może zacznę od tego, od wyjęcia dysku twardego. Pod dyskiem twardym mamy kartę Wi-Fi. Karta Wi-Fi Intela Wi-Fi siedem, natomiast Wi-Fi siedem bez szału, bo bez jakiejś agregacji pasm, w sensie takim, że nie można jednocześnie pracować na różnych pasmach. No tak to wygląda, tutaj taka karta jest. Tak jak widzicie, od tej karty Wi-Fi idą kable i tu są anteny przyklejone w rogach z tej, z tej strony. Ta obudowa wygląda na metalową, natomiast ten tylny fragment jest plastikowy, w związku z tym to jest jedyne miejsce, gdzie te anteny Wi-Fi dało się umieścić tak, żeby po prostu no, sygnał nie był tłumiony przez ten metal. Tutaj mamy oczywiście jeszcze moduły RAM, moduły RAM ADATY. I tutaj to, co początkowo, jak Wam pokazywałem ten komputer, myślałem, że jest diodą, to jest przyciskiem reset tutaj. To można wcisnąć, tutaj widać wyraźnie od tej strony, że jak to wcisnę, no to mamy przycisk reset. Te dwa otwory obok tutaj, to przypuszczam, że to są mikrofony. Tak przynajmniej to wygląda. I tutaj ta cała płytka drukowana, no luzem tutaj jest po prostu, to się już ruszać zaczyna. Widać, że to nie jest przykręcone w żaden sposób. To się trzyma tylko na tych czterech śrubach, które tutaj są, natomiast są jeszcze tutaj ekrany poprzyklejane. Ok, udało mi się to wyjąć bez odłączania tych anten Wi-Fi, demontażu karty Wi-Fi. No wygląda to tak, jak wygląda, jeden wielki radiator tak naprawdę z drugiej strony. Nie chcę tego demontować, ze względu na to, że pewnie mamy tutaj fabrycznie nową pastę. Nie ma sensu to w tej chwili. Oczywiście po jakimś czasie, nie wiem, za rok, dwa, jeżeli zwłaszcza będziecie to trzymać w jakimś zakurzonym środowisku, warto sobie to rozkręcić, Zdemontować to wszystko, wyczyścić, dlatego że na pewno tu się nazbiera syfu. Sam radiator jest no taki typowy, można powiedzieć, laptopowy, tak? Wygląda po prostu jak typowy radiator od procesora laptopowego, no bo tutaj mamy laptopowy procesor, więc jest to wszystko logiczne. Czyli mamy de facto tutaj w tej obudowie dwa wentylatory. Jeden od tej strony chłodzi procesor właściwie i całą tą jednostkę, tak, no bo tam jeszcze jest G P U wbudowane w procesor, też ta jednostka do A I. Czyli to wszystko jest chłodzone z tej strony, a z drugiej strony mamy taki maleńki wiatraczek do dysków S S D. Tutaj co ciekawsze, jak popatrzymy, to mamy też datę, nie wiem, czy to dobrze widać, ale jest tutaj dwa tysiące dwudziesty piąty zero szósty piętnasty. Także stosunkowo nowy, wypuszczony sprzęt. No i też oczywiście, jak ktoś by potrzebował, nie wiem, zamiennik wentylatora, to jest tutaj rodzaj jakiś jego podany typ, więc można sobie wtedy pewnie by kupić i wymienić, jakby ktoś miał taką potrzebę. Tutaj możemy sobie jeszcze zamontować ten moduł OCulink. Ja to na razie zrobię, dlatego że po prostu zakładam, że na razie nie będzie drugiego dysku S S D, tylko będę chciał korzystać z tego z zewnętrzną kartą graficzną docelowo. Tego oczywiście Wam w tym filmie nie pokażę podłączenia zewnętrznej karty graficznej, ale ogólnie chciałbym już mieć włożony ten moduł. Później być może ten dysk S S D główny systemowy wymienię na większy. Natomiast na razie założę ten moduł, zobaczę, czy to wszystko pasuje. Na szczęście jest śrubka, tak? To jest ta śrubka do dysku S S D, też jakbyście potrzebowali, to jest w komplecie. Wystarczy ją odkręcić, włożyć ten moduł zamiast dysku. No i nie jest tak prosto wcale. Widzicie? Nie mieści się to tak od razu. Ktoś tu czegoś mocno nie przemyślał. Dobra, widzę już, jak to zrobić. Słabo rozwiązali, trzeba nagiąć tę obudowę delikatnie, wtedy wejdzie. No, też tak średnio to pasuje. A dobra, wskoczyło, trzeba było dopchać. No natomiast tak mi się to średnio podoba, no nie, rozwiązanie, że trzeba tutaj tą obudowę podginać. Powinni albo to fabrycznie montować, uważam, albo najlepiej by było, żeby w ogóle nie było takiej potrzeby montażu tego, żeby to było jakoś zrobione na zasadzie takiej, że bezpośrednio te linie P C I Express z procesora były wyprowadzone, a to złącze, aczkolwiek nie wiem, ile linii P C I Express ma ten procesor. Może być tak, że one muszą być współdzielone między to złącze OCulink albo dysk drugi P C I Express. Muszę tutaj dodać, że już po nagraniu tego fragmentu filmu sprawdziłem specyfikację procesora Intel Core Ultra pięć sto dwadzieścia pięć H i ma on na tyle dużo linii P C I Express, że bez problemów dałoby się tutaj osobno zrobić gniazdo na dysk twardy oraz złącze OCulink bez stosowania jakiejś dziwnej przejściówki. No okej, liczba linii P C I Express pięć zero jest ograniczona, ale myślę, że dysk S S D nie musi działać na P C I Express pięć zero. cztery zero mu w zupełności wystarczy, a P C I Express pięć zero niech będzie do zewnętrznej karty graficznej. Także tutaj mam wrażenie, że nie zostało to do końca przemyślane przez producenta, albo po prostu producent stwierdził, że w ten sposób nieco zaoszczędzi. Nie ukrywam, że w moim przypadku drugi dysk S S D byłby bardzo przydatny i warto by było mieć wtedy też możliwość podłączenia zewnętrznej karty graficznej, a nie mieć tylko wybór jedno albo drugie. Swoją drogą to dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o zewnętrznych kartach graficznych do laptopów, no i komputerów takich jak ten z laptopowymi procesorami. Może warto zrobić o tym jakiś osobny film. Pora powoli przechodzić do podsumowania testów, jednak zanim podsumuję całość, chciałbym zastanowić się, do czego można wykorzystać ten mały komputer Minisforum.
Zastosowań tak naprawdę jest multum i tyle ludzi, ile pomysłów. Z komputera można sobie zrobić na przykład energooszczędny sprzęt pod jakiegoś Proxmoxa do maszyn wirtualnych. Procesor Intel Core Ultra pięć sto dwadzieścia pięć H może obsłużyć aż do dziewięćdziesięciu sześciu gigabajtów pamięci RAM, a sam procesor jest czternastordzeniowy, także możliwości są dość spore. Komputer możecie wykorzystać jako właśnie jakieś bardziej zaawansowane media center, które dodatkowo umożliwi Wam na przykład granie w nieco starsze gry. Można też tego sprzętu po prostu użyć jako normalnego komputera stacjonarnego, jeśli ktoś nie ma jakichś wymagań co do grafiki. U mnie będzie on pracować właśnie w takim zastosowaniu jako komputer stacjonarny do montażu filmów. Komputer jest wydajny, mały, ma możliwość podłączenia wielu monitorów. No i jeśli nie będziecie go katować jakimś wielkim obciążeniem, no to pobiera też mało prądu. Cieszy też to, że komputer ma dwu i pół gigabitowy port LAN oraz Wi-Fi siedem, chociaż tutaj ta karta Wi-Fi siedem Intela, no to szczerze mówiąc nie jest najlepsza i najszybsza. Jednak e, można tą kartę Wi-Fi wymienić bez problemów na coś lepszego, co ma na przykład agregację pas pięć i sześć gigaherców. No i to akurat sprawdziłem i jak włożyłem tutaj Qualcomma Q C N C M osiemset sześćdziesiąt pięć, no to działał on bez problemów na tym komputerze. Sam komputer jest cichy, nawet jeśli ma obciążony procesor, to hałas, który generuje, nie jest jakiś nieznośny, chociaż oczywiście to jest jakieś subiektywne odczucie, mnie ten hałas w każdym razie nie męczy. Dla mnie największą wadą tego komputera jest brak możliwości jednoczesnego korzystania z zewnętrznej karty graficznej oraz zamontowania drugiego dysku twardego. Musicie wybrać albo dodatkowy dysk twardy, albo dodatkowa karta graficzna. Nie wiem też, czy wadą można nazwać to, że nieco dziwnie wygląda kwestia zasilania całości z portu U S B C i że komputer dziwnie zachowa się z monitorem podpiętym przez kabel H D M I D V I do stacji dokującej. Przypuszczam, że większość ludzi i tak będzie takiego komputerka używać jako normalnego komputera stacjonarnego i mało kto będzie podpinać go do stacji dokującej za pośrednictwem portu U S B C. Czy polecam ten komputer? Jak najbardziej tak, oczywiście o ile wydajność procesora Intel Core Ultra pięć sto dwadzieścia pięć H i wbudowanej w niego karty graficznej będzie dla Was wystarczająca. Samej konstrukcji komputera Minisforum nie mam nic do zarzucenia i tutaj, żeby była jasność, bo ktoś kiedyś mi robił zarzuty z tego w komentarzach, ten komputer dostałem od producenta za darmo do testów, jednak w żaden sposób nie wpływa to na moją ocenę tego sprzętu. Oceniłbym go dokładnie tak samo, jeśli musiałbym za niego zapłacić. Jeśli chodzi o cenę tego komputera, no to wydaje mi się, że nie jest tu jakoś bardzo drogo. W chwili, kiedy nagrywam ten film, sprzęt specyfikacji, którą tutaj konkretnie posiadam, czyli z dyskiem jednoterabajtowym oraz trzydziestoma dwoma gigabajtami pamięci RAM, kosztuje na Amazonie nieco ponad dwa tysiące sześćset trzydzieści złotych. Jeśli nie potrzebujecie dysku i RAMu, no to gołą wersję możecie kupić już za niecałe tysiąc dziewięćset złotych. I szczerze mówiąc, no to Ciężko mi ocenić, czy to dużo, czy mało. Chyba każdy laptop z procesorem Core Ultra pięć sto dwadzieścia pięć H o podobnych parametrach będzie droższy, tylko że w przypadku komputera Minisforum będziecie musieli jeszcze mieć zewnętrzny monitor. No i nie macie komputera, który można łatwo sobie, nie wiem, włożyć do plecaka i zabrać ze sobą. Z drugiej strony chłodzenie w tym komputerze Minisforum będzie dużo lepsze niż praktycznie każdym laptopie. I swoją drogą jest to dość ciekawy trend, że te procesory laptopowe zaczynają coraz powszechniej trafiać do komputerów stacjonarnych. No i właściwie to by było tyle, jeśli chodzi o testy tego komputera Minisforum P C M jeden Pro sto dwadzieścia pięć H. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i że dowiedzieliście się z niego czegoś przydatnego. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę i zasubskrybować kanał, oczywiście o ile jeszcze nie jesteście subskrybentami. Przypominam też, że macie możliwość wsparcia mnie przez kupno mi kawy. Od jakiegoś czasu jest możliwość wspierania mnie cyklicznie. Link znajdziecie w opisie filmu. Jeśli macie jakieś pytania lub może zauważyliście w tym filmie jakieś błędy, to oczywiście piszcie w komentarzach. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.